Tak się prezentuje nasz Opel Corsa. Ogólnie to się zbiera przez pół godziny, żeby w ogóle wyruszyć, ale tą rzecz można pominąć. Tu jest jeszcze ten Golf, chociaż w sumie on będzie szybszy. A to auto kosztuje 400 tysięcy. No ale dobra. <clears throat> Pancerz. Co ja właśnie kliknąłem? Nie to. Nie o to mi chodziło. To już nie. Usuń dodatki. A może być nawet. Hamulce oczywiście. Dobra, przednie zderzaki. Serio? Coś takiego tylko jest? No to już nawet są fajne opcje. Sportowy, wyczynowy. No to już takie... To co? Ja widzę, że można z tego pojazdu zrobić jakiś wiejski tuning. Silnik czwórka oczywiście, wydech. No nawet ok. Nie, to muszę wziąć, muszę to wziąć po prostu. A teraz przez tego. Przez to, że to jest takie, no to coś się zmienia? Nie, to się nie zmienia. Dobra. Możemy tutaj zmienić kolor plastiku. Nie chcę zmieniać koloru plastiku. O. Widzę, że agresywne to autko możemy zrobić dosyć. Maska. Jest tutaj też taka jakaś? Ta, oczywiście, że mamy na nasz 800 ml silnik. Neonów. Neony weźmiemy tylko naprzód. Biedny jestem. Oznaczenie. Płatany. Czyli możemy z tego auta zrobić taki typowy polski ulep. To będzie. No spoko. A są jeszcze jakieś inne ciekawe płomienie. Nawet fajnie. Na półpłomienne wzory. Magazyn, pustykat. Lista zakupów. Nie, to już nie są takie fajne. Połatany. To mam. Oczywiście tablica. A to można zmienić kolor teraz? Nie, to nie się zmienia. No. Kolor wykończenia? Co? Weźmy czerwony. Kolor akcentu.
Serio? Kupić to? A dobra, walić co. A bo dobra, to żaden nie świeci, to muszę coś kupić. Kupmy kremowy. O. Emblematu nie chcemy. Pas przeciwsłoneczny. Oczywiście, że bagażnik. Progi. O tak. To będzie mój ulep. O, co? Co to jest w ogóle? To bierzemy. Co negatyw możemy zrobić na kołach? A tak coraz bardziej patrzę, te koła tak coraz bardziej. Potem już tak totalnie. Negatywie są. Skrzynia Max, bagażnik. Aha, jakieś nagłośnienie. Turbo bierzemy. Lowrider tu zawsze będzie pasować. Kolor weźmie jakiś ciekawy. Białe? Nie. Różowe. Żółte weźmy, takie typowe polskie auto. Szyby przydymione? Nie. I wjeżdżamy. Jedzie nasz pojazd. A kolor neonów nie zmieniłem. To jeszcze sobie jakieś wyzwanie zrobię, trochę mi się zwróci auto. Dobra, to tyle wystarczy. Ogólnie no to pojazdem się nie da poruszać kompletnie. W sensie no. <clears throat> O, to jedzie. Się porusza w ogóle. Chociaż tyle. Na pierwszoosobowej, no. Auto jedzie, nie powiem. Czemu w ogóle mi cały czas daje policję? Dobra. Tak więc tak to auto się prezentuje. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć!